Ale chyba nie będziemy tutaj na nich czekać, prawda?
Zdążyłem się wkręcić. Wątki z matkami są ciekawe.
Świetnie! Mamcia będzie tu bezpieczna, więc możemy wykorzystać przeciw Benowi pełną moc.
I odebrać uczestnikom igrzysk ich cudowne złote medale. Chodźmy do basenu z piłeczkami.
Co? Te piłki są brudne i niehigieniczne. A poza tym udowodniono, że zjeżdżalnie dobrze stymulują mózg.
I można się połamać.
Nie wiesz, co najlepsze dla mamci.
O, na pewno wiem to lepiej niż ty.
Może niech sama zdecyduje.
Mamciu! Mamcia!
Jak ja kocham pociągi.
Chcesz pojechać ciuchcią, mamciu?
Weź się nie martw! Mamcia musi pojechać pierwszą klasą.
No to chodź, mamciu.
Będziemy tęsknić.
O, wow! Więc to właśnie czują złoci medaliści igrzysk.
Mogę go dostać z powrotem?
O, tak, jasne!
Powróciliśmy!
Z tą przeszkodą uporajmy się jak najszybciej.
No dobra, zaraz wam pokażę najprawdziwszą pełnię mocy.
Żyjesz, Ben?
Wszystko gra.
Ej, stój! Moce skalniaka raczej nie za bardzo się przydadzą. Tylko wszystko porozwalasz.
Czas bohatera!
A może strategii?
Dobra, muszę pomyśleć, jak ich pokonać bez użycia mocy.
Hej, wracajcie tu!
Ben, nic ci nie jest?
Zaraz nam uciekną!
Ben, skończył ci się czas i nie masz żadnego planu!
Gwen ma rację.
Ale nie ogarniam, czemu uzbrojony skalniak nie zadziałał. Jest potężny i napakowany.
Co jest nic nie warte bez dobrej strategii.
Dokładnie! Pomyśl o dzisiejszej walce sumo.
Uuuu, czaję! Muszę użyć chwytów sumo.
Nie o to!
Dziękuwa!
Nie, niech leci, Gwen. Dla Bena jak zwykle strategia się nie liczy, ale my coś wymyślimy. No to jaki jest plan?
Cóż, bliźniacy sporo się kłócili o mamę. Pewnie jak ją znajdziemy, odkryjemy, co się tutaj dzieje.
No i proszę, mamciu! Idealny medal dla idealnej uczestniczki igrzysk.
Solar, chodź tu! Znalazłem jeszcze jeden. Dziękujemy za wzięcie udziału i bezbłędne przekazanie nam swojego medalu.
Jeśli będziesz się starać, może za to też zdobędziesz jakiś medal.
Hej, a może zmierzycie się z kimś, kto jest 4 razy większy od was?
Ben, to świetny pomysł z tymi chwytami, ale pamiętaj...
Tak, tak, wiadomo. Wykrzyczę nazwy jak zapaśnicy sumo.
Ej, co ty
Karite, karite, karite!
Ej!
Karite,
Kolejny medal dla mojej ulubionej zawodniczki.
Sam lepiej byś sobie nie poradził.
Skończyłeś się bawić? Podczas gdy ty zbierałeś baty, ja zbierałem kolejne złote medale z igrzysk.
Ty oszukisto!
Dobrze rozłożyłem ataki, ale może muszę być troszkę szybszy?
To nie było oszustwo. Poza tym nie wygrasz ze mną, gdy masz uszkodzony sprzęt.
Uszkodzony? Uszkodzenia pancerza nie wpływają na przepływ wiązki.
Ja miałem na myśli twoją twarz.
Ten park jest ogromny! Znalezienie mamci zajmie nam godziny.
O, no chyba, że jest w tym wagoniku.
Dzień dobry, wszędzie pani szukaliśmy. Chwila, synowie panią tu zostawili?
Całe to bieganie musiało was bardzo zmęczyć. Usiądźcie sobie.
Czemu pani synowie tak się uparli na złote medale z igrzysk?
Zerknijcie sobie.
Jej!
To było całe lata temu. Byłam lekkoatletką, w pełni gotową na występ na igrzyskach. Niestety w dniu wyścigu moja metoda wiązania sznurówek okazała się wadliwa. Potknęłam się i doznałam kontuzji, ale nie przestałam biec. Udało mi się nawet zdobyć srebrny medal, ale moi chłopcy wierzą we mnie i w to, że zasługuję na więcej. I mimo, że to był mój błąd, obwiniają o niego cały świat.
Długo trzymają urazę.
Srebro to nie lada wyczyn, a zwłaszcza z kontuzją.
Dziękuję. Choć wciąż mi przykro. Być może zbytnio skupiłam się na karierze i nauczyłam synów, że w życiu liczy się jedynie wygrana. Zwycięstwo w igrzyskach byłoby miłe, ale najbardziej zależy mi na tym, by moi chłopcy się dogadywali.
Tak, dla swoich wnucząt też bym tego chciał. Z Benem to jednak niełatwa sprawa.
Niech mi ktoś pomoże!
A oto i on!
Proszę pójść z nami.
O, jejciu, pan też był sportowcem?
Gdy już cię namierzę, udowodnię mamci, że to ja jestem najlepszy w tłamszeniu wszelkich wrogów.
O, dobra, Ben, pora poruszać trochę głową.
Co ci nie pasuje w strategii?
Użyłem chwytów sumo i nic mi z nich nie przyszło. Jak zegarek się włączy, odpalam gigantozaura.